Nie wszystkie narody są równe. Nie wszystkie są równe. Jedne narody, na przykład naród żydowski albo naród ormiański, istnieją od kilku tysięcy lat. I nie sposób tego zakwestionować. Te wspólnoty mają bardzo długą i bardzo wyrazistą, jednoznaczną historię. Jednoznaczną w tym, że tworzy je naród, tę historię. Inne narody, o których dzisiaj mówimy, mają historię bardzo krótką, tak że w ich przypadku rzeczywiście możemy mówić o pewnej konstrukcji. Do takich narodów należy na przykład naród belgijski. Chociaż o Belgii wspomina Cezar w swojej wojnie galijskiej, to jednak żadnego narodu belgijskiego nie było. Pytanie, czy jest dzisiaj? Belgia powstała jako sztuczny całkowicie twór w roku tysiąc osiemset trzydziestym, łącząc dwie zupełnie różne historycznie, geograficznie, a przede wszystkim kulturowo, językowo i religijnie krainy, Walonię i Flamandię. Czy Luksemburg jest narodem? Celowo wymieniam te kraje, których reprezentanci odgrywają bardzo ważną rolę w kształtowaniu dzisiejszej myśli politycznej i przede wszystkim podejmują decyzje za Europę. Mówię o Luksemburgu, o Belgii. Czy Niemcy są narodem, o którym można mówić w takim samym stopniu jak o Anglikach w tak samo długim okresie czasu? Naród niemiecki został stworzony naprawdę dopiero przez Bismarcka w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku po zjednoczeniu. Wcześniej Niemcy byli podzieleni na bardzo różne wspólnoty wynikające z różnic politycznych, przecież był to, był to obszar bardzo podzielony na rozmaite państewka, a niektóre z nich miały bardzo długie tradycje, no stąd odrębności między Bawarią na przykład po dzień dzisiejszy, a powiedzmy obszarami, które historycznie ukształtował już Fryderyk Wielki, czyli Prusami. Nie będę teraz wymieniał kolejnych narodów, by mówić o relatywizmie, o relatywności, bo relatywność jest potrzebna w, w historii właśnie. W, w historii bardzo wiele rzeczy jest relatywnych. Także naród jest pojęciem względnym o różnej sile oddziaływania i różnej tradycji w różnych przypadkach historycznych. A zatem podsumowując najkrócej te uwagi, tak bym zredefiniował definicję Andersona. Otóż owszem, narody są wspólnotami wyobrażonymi, ale bardzo ważne jest, jak długo, przez jak wielu i jak intensywnie wyobrażanymi. Pod tym względem polska tradycja należy do najsilniej narodowych. Bowiem niewątpliwie wyobrażany jest sobie naród polski co najmniej od roku tysięcznego, kiedy nazwa Polonia pojawia się w źródłach historycznych. Wtedy wyobrażają sobie ten naród pewnie tylko najbliżsi Księcia, najbliżsi króla, oczywiście sam król, duchowieństwo wyższe, które pisze o narodzie. Mistrz Wincenty, zwany Kadłubkiem, przepięknie rozwija tę koncepcję narodu obywateli. Ta wspólnota przez pokolenia poszerza się, narasta, ogarnia stopniowo cały, liczny bardzo stan szlachecki. Liczebność tego stanu i stopień jego, powiedziałbym, intensywnego przeżywania narodowości polskiej jest zjawiskiem rzeczywiście wyjątkowym w historii europejskiej, porównywalnym być może tylko z historią Węgier. To znaczy sześć do dziesięciu procent, bo różnie historycy szacują, nie da się dokładnie tego obliczyć, ogółu społeczeństwa Rzeczpospolitej w siedemnastym, w osiemnastym wieku tworzy szlachta. W obszarze tej grupy społecznej prawie wszyscy ci ludzie identyfikują się z narodem politycznym Polski. To jest ogromnie wiele. Na czym polega ta identyfikacja? Jest pięćdziesiąt kilka sejmików, na których kilkakrotnie w ciągu roku spotykają się obywatele i mówią jako obywatele niepodległego państwa, nawet jeżeli zewnętrznie na najwyższych szczytach władzy to państwo traci już suwerenność w osiemnastym wieku, to samorządność funkcjonuje. Sejmiki spotykają się i obywatele myślą o sobie, wyobrażają sobie siebie jako członków politycznego narodu Polaków, który nadal może o sobie decydować. I jest ich dużo, jest ich dziesiątki tysięcy. Świadczy o tej intensywności trwania narodu polskiego jako wspólnoty wyobrażonej kilka faktów jeszcze z końca osiemnastego wieku, a więc sprzed tej epoki, o której mówił Gellner, że dopiero w dziewiętnastym wieku, dopiero wtedy technologiczne powody wymusiły powstanie narodów. Otóż świadczy o tym, że naród polski był i był bardzo intensywnie przeżywany wcześniej. Z jednej strony to, jak żywe były dyskusje na tematy związane z pojęciem narodu, tak, z używanym wtedy pojęciem narodu i pytaniem, co ono znaczy. Dyskusje, które ożyły w szczególności w okresie Sejmu Czteroletniego tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa. To są tysiące broszur wtedy drukowanych, w których pojawia się to pytanie, a co to jest ten naród, jak go interpretować, co on znaczy. dwieście tysięcy ludzi abonuje rozmaite pisma i pisemka wtedy w Rzeczpospolitej. To jest wielokrotnie więcej niż w Rosji sąsiedniej całej.
To jest wielokrotnie więcej niż w jakimkolwiek zresztą innym kraju Europy Środkowo-Wschodniej wtedy. I wszędzie najważniejszym tematem, poza tematami gospodarskimi, dotyczącymi po prostu prowadzenia własnej gospodarki indywidualnej, jest właśnie zagadnienie polityczne narodu. Co to jest naród, jak go poszerzyć, czy włączyć do niego mieszczan, co z chłopami, czy należą do tego narodu, czy raczej są czymś osobnym. Te zagadnienia absorbują uwagę dziesiątków tysięcy ludzi w osiemnastowiecznej Polsce. Ale świadomi tego, i to jest drugi dowód na istnienie narodu jako bardzo silnej wspólnoty wyobrażonej już wtedy w Polsce, jest to, jak podeszli do tego zagadnienia rozbiorcy. Otóż tak się składa, że teraz właśnie intensywnie czytam źródła z tej epoki, czyli z końca osiemnastego wieku i zdumiało mnie, ilekroć pojawia się termin naród jako, powiedziałbym, wyzwanie, z którym trzeba sobie poradzić. W reskryptach, w decyzjach, w listach, w rozporządzeniach władców państw zaborczych i ich urzędników od pierwszego rozbioru poczynając. Król Fryderyk drugi, który był pozbawiony wszelkich, jeśli można tak powiedzieć, przesądów narodowych, gardził Niemcami, mówił po francusku, Niemców nie uważał w ogóle za naród, mówił osobno o Ślązakach, ich bardzo cenił za bojowość, o Pomorzanach i tak dalej. Ale o narodzie polskim pisze bez przerwy w listach, że trzeba ten naród osłabić. Jak? Narzucając mu język niemiecki, pozbawiając go prawa do mówienia we własnym języku, zabierając mu jego kulturę. O tym wielokrotnie Fryderyk pisze, już przy okazji pierwszego rozbioru, bo drugiego wymarzonego nie dożył, to już jego bratanek. I oczywiście bratanek też pisze ciągle o, o narodzie polskim, który trzeba osłabić, który trzeba podważyć. Dokładnie te same sformułowania, troszkę inaczej, jeszcze bardziej biurokratycznie sformułowane, pojawiają się w rozporządzeniach cesarza Józefa drugiego. Ten naprawdę systematycznie chciał wykorzenić naród, narodowość polską tutaj, w Galicji. To, to była jego no niemal obsesja na tym terenie. Przekształcić naród polski, który tutaj zamieszkuje, naród składający się głównie ze szlachty, częściowo z mieszczaństwa, w lojalnych poddanych cesarstwa, którzy nie mogą tak intensywnie przeżywać wspólnoty narodowej, muszą porzucić, zapomnieć o tym. Katarzyna nie atakuje wprost pojęcia narodu polskiego słowami, czyni to w sposób bardzo konsekwentny, powiedziałbym mądrzejszy, złowrogo mądrzejszy od swoich męskich partnerów w czynie rozbiorów Rzeczpospolitej. Katarzyna pisze natomiast chętnie o narodzie, o wielkim, wspaniałym narodzie rosyjskim. Ona jest pierwsza, która używa tego pojęcia wśród władców oświeconej Rosji. Podkreśla, że wielkość tego imperium buduje naród rosyjski i szlachta narodu rosyjskiego konkretnie. Powstaje pytanie, no a co ze szlachtą, która nie należy do narodu rosyjskiego, a która została włączona w obręb Imperium Rosyjskiego i mówi po polsku? W Rosji w końcu osiemnastego wieku, po włączeniu ziem trzech zaborów do Rosji, więcej ludzi umiało czytać i pisać po polsku niż po rosyjsku. Dlaczego? No bo byli wykształceni, prawda? Było trochę więcej ludzi wykształconych w polskich szkołach niż we wszystkich szkołach rosyjskich. Otóż Katarzyna ma ten problem, widzi ten problem, rozwiązuje go po swojemu, w jaki sposób likwiduje, próbuje zlikwidować polską kulturę. Pierwszym aktem po rzezi Pragi w listopadzie tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kończącej tragicznie powstanie kościuszkowskie, rzezi dokonanej przez żołnierzy Suworowa, jest wykonanie reskryptu Katarzyny drugiej przez tegoż Suworowa, a reskrypt nakazuje Suworowowi, Katarzyna nakazuje Suworowowi wywieźć Bibliotekę Narodową, Bibliotekę Załuskich z Warszawy. Największą na kontynencie europejskim, pierwszą zresztą na kontynencie europejskim bibliotekę publiczną, ponad czterysta tysięcy tomów. I kibitki ruszyły w grudniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku do Petersburga zawieźć co? Duszę narodu, bo kultura jest duszą narodu. Katarzyna doskonale z tego sobie zdawała sprawę. Zabrać biblioteki. Dawniej, w czasach Iwana trzeciego, Iwana czwartego Groźnego, wywozili carowie rosyjscy z podbijanych przez siebie księstw święte ikony. No bo to była dusza, prawda? Zabrać to, co symbolizuje przywiązanie duchowe danej wspólnoty. To były ikony. Tak jak ikona włodzimierska, ikona kazańska i tak dalej, i tak dalej. To wszystko trafia do Moskwy. Teraz do Petersburga trafiają biblioteki. Zabrać kulturę. W tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku, kiedy upadnie powstanie listopadowe, Mikołaj pierwszy ponowi dokładnie ten sam kierunek walki z narodem polskim, intensywnie bardzo przeżywanym i budującym wspaniałą, fenomenalną kulturę. Nakazuje skonfiskować odnowione zbiory biblioteczne w Warszawie przez tych trzydzieści kilka lat, zbiory Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Wtedy dwieście tysięcy tomów pojechało do Petersburga. I była już Cesarska Biblioteka Publiczna w Petersburgu, która gromadziła te zbiory już jako zbiory rosyjskie. To jest właśnie walka o duszę, jeśli można tak powiedzieć, przenośnie oczywiście, a Nawiązując do definicji, o której, od której zaczęliśmy, to jest walka o wyobraźnię, o to, żeby wyprzeć z niej naród, ten, który był, który trwał od tysięcznego roku i do którego włączały się coraz to nowe grupy, i zastąpić go świadomością poddanych nowej władzy, władzy imperium. To imperium może być różne. To może być imperium Katarzyny, to może być imperium Józefa, to może być imperium Fryderyka, to może być imperium europejskie dowolnie nazwane. Ale chodzi o to, że żeby to imperium było skuteczne, a skuteczne imperium opiera się jednak o dwa filary. Z jednej strony o biurokrację. Biurokracja jest bardzo ważnym elementem, uniwersalna biurokracja w imperium. Drugim filarem bardzo ważnym jest jednak yy, kolaboracja poddanych. Poddanych, to znaczy tych, którzy akceptują rządy imperium nad sobą i zgadzają się z nim współpracować. Jeżeli pojęcie narodu w tym przeszkadza, starego narodu, który budował inną lojalność niż lojalność wobec imperium, wtedy trzeba tę lojalność narodową osłabić, zniszczyć. Otóż te dążenia do zniszczenia polskiego narodu koncentrowały się w dziewiętnastym wieku głównie na tym, żeby po zabraniu kultury, po prześladowaniu kultury nie dopuścić do rozszerzenia tej kultury, do rozszerzenia więzi z kulturą, z historią na najszersze masy społeczne, które wcześniej, przed osiemnastym wiekiem, nie należały do narodu polskiego, bo chłopi, według definicji, o których mówiliśmy na początku, na pewno do narodu polskiego nie należeli. Zanim nie nabyli świadomości, nie wyobrazili sobie, że to my też tworzymy tę wspólnotę, też od Karpat do Bałtyku. Na pewno chłopi pańszczyźniani takiej, takiej świadomości nie mieli. Otóż to, że zdobyli ją w ciągu wieku dziewiętnastego, a raczej do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, że chłopi stanęli do walki o niepodległą Polskę i do jej obrony w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, byli już wtedy Polakami, odnaleźli się w tej wspólnocie wyobrażonej Polski, to jest niezwykły fenomen historii Polski dziewiętnastego wieku, fenomen udowadniający raz jeszcze siłę i intensywność przeżywania wspólnoty narodowej w naszym konkretnym polskim przypadku. Na jakiej zasadzie się to odbyło? Czy chłopom była potrzebna Polska jako warunek, można tak powiedzieć, dobrobytu materialnego? Otóż nie.
Nie. Bo przecież wyzwolenie chłopom przyniosła realnie władza zaborcza. I tu w Austrii, mówię tu w Austrii, no bo w dziewiętnastym wieku tutaj była Austria, i w Galicji, przepraszam, i w, w Królestwie Polskim, i najwcześniej w zaborze pruskim. To się wiązało oczywiście z polską walką o niepodległość. Lepsze warunki dla chłopów spowodowane były rywalizacją między władzą zaborczą a, a polskimi powstańcami. Władza zaborcza dawała więcej chłopom, lepsze warunki uwłaszczenia, żeby jakby wygrać tę rywalizację o dusze chłopskie. Ale chłopi nie zostali Austriakami, nie zostali Rosjanami, nie zostali lojalnymi poddanymi, nawet jeśli nie Rosjanami czy Austriakami. Nie pozostali na tym etapie świadomości, który jeszcze w dziewiętnastym wieku, a może nawet na początku dwudziestego wieku w niemałej części chłopów występował. Cesarscy, prawda? Tak mówili o sobie chłopi tutaj w Galicji bardzo długo w wieku dziewiętnastym. Nie jesteśmy Polakami, jesteśmy cesarscy. Polacy to ci, których wydajemy do cyrkułu w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku albo ucinamy im głowy, jak czynił to Jakub Szela. A więc co spowodowało, że chłopi dołączyli do polskości? Spowodowała niesłychanie intensywna praca elit społecznych polskich, które przeżywały tę wspólnotę narodową mocno i walczyły o nią z bronią w ręku, powstaniami, konspiracjami i walczyły o nią pracą organiczną, pracą pozytywną i docierały jakby z tym przykładem kultury polskiej z opowiastkami streszczającymi Sienkiewicza, z opowiastkami streszczającymi Mickiewicza, z opowiastkami o naczelniku Kościuszce chłopskim. Dotarli w końcu do dusz chłopskich i przekonali ich, że coś najwspanialszego, co może się zdarzyć człowiekowi tutaj, na ziemi, to jest być Polakiem, uczestniczyć w tej wspaniałej kulturze. I myślę, że nie można o tym zapominać, kiedy zastanawiamy się nad kwestią narodu, bo i niepodległości w dwudziestym pierwszym wieku, bo dzisiaj często próbujemy, czy słyszymy taką próbę redukcji kwestii e, narodu i niepodległości do kwestii materialnej. Naród już nie jest nam potrzebny do sukcesu materialnego. W Unii Europejskiej, to słyszeliśmy w dwa tysiące czwartym roku, będzie nam na tyle dobrze, że będziemy mogli porzucić te stare przywiązania narodowe. To już nam nie będzie potrzebne, będzie nam się żyło dobrze. Po prostu, a może nawet coraz lepiej, znacznie lepiej niż było to w państwie narodowym polskim, państwie niepodległym, o którym marzyliśmy, a którego nie mieliśmy długo.
Ale okazuje się, że ta rywalizacja między wizją imperium, które oferuje dobrobyt, niekoniecznie go dostarcza może w takim stopniu, jakby, jakby to jego propaganda głosiła, a przywiązaniem do narodu, który potrafi już budować własną wspólnotę polityczną coraz bardziej efektywną także gospodarczo, ekonomicznie, bo nie należy tych dwóch rzeczy przeciwstawiać. Ale w niepodległym państwie można te dwie rzeczy połączyć. Kwestię rozwoju dobrobytu materialnego obywateli, członków narodu i kwestię obrony tożsamości, tak drogo kupionej, nabytej, zdobytej, utrzymanej przez wieki. Otóż te kwestie dzisiaj stają znów na ostrzu noża i niektórzy zwolennicy Imperium Europejskiego się dziwią, jak to się stało, że taki regres nastąpił. Gdzie on nastąpił? W Polsce i na Węgrzech. To jest centrum tego regresu. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta, bo taka jest historia. Te dwa narody należą do najsilniejszych swoimi tradycjami, do najsilniej, najdłużej i najliczniej przeżywających swoją wspólnotę narodową w ciągu dziesięciu czy jedenastu wieków i które w związku z tym najtrudniej jest nauczyć, tak jak Belgów, jak Luksemburczyków, jak niektórych Niemców. Francja też, mimo że jest starym narodem zjednoczonym jeszcze w średniowieczu, dopiero w nowoczesny sposób stała się nim wskutek rewolucji francuskiej, a więc i tutaj troszkę inaczej wygląda ta geneza narodu. A zatem w Europie Zachodniej poza Anglią, która ma najstarsze tradycje europejskie narodowe, konsekwentne, spójne, to właśnie Anglia, Polska i Węgry stanowią najstarsze, oparte na szerokiej partycypacji politycznej, czyli uczestnictwie w przedstawicielstwach samorządowych, przedstawicielstwach politycznych, wspólnoty, które nie chcą stracić tego, co ich pamięć historyczna, ich doświadczenie historyczne przechowuje jako coś bardzo ważnego, coś, w czym kultura łączy się właśnie z pojęciem niepodległości. Niepodległości nie tylko w tym wymiarze zewnętrznym, ale niepodległości takiej, że w Polsce jestem obywatelem. W Polsce mam swój sejmik, sejm, a nie tylko europosła w Brukseli, który jest tysiąc kilometrów ode mnie. Na tym polega różnica między tą wspólnotą narodową, polityczną, opartą jednocześnie na ideale kultury i niepodległości, a nie wspólnotą, tylko konglomeratem poddanych imperium. Ta, można powiedzieć, rywalizacja tych dwóch typów asocjacji społeczno-politycznej dzisiaj wyznacza główną oś napięcia politycznego, społecznego i kulturowego w Europie początku dwudziestego pierwszego wieku.